I wystartowali po raz dziewiąty na cześć ojca Zbigniewa Strzałkowskiego. Najmłodsi i najstarsi pobiegli ulicami podtarnowskiej Zawady. W tym roku w czterech kategoriach wystartowało prawie trzystu zawodników.
Ojciec Zbigniew Strzałkowski był franciszkaninem. Oprócz tego, że sam z natury tutaj mieszkając na pierwszej górze, na Pogórzu, na górze Świętego Marcina, lubił wędrować i, i bardzo często wędrował właśnie na górę do kościoła Świętego Marcina.
Słuchajcie, biegniecie, biegniecie prześnięty sześćset metrów.
To jednak jest taka, my tak organizując ten bieg, mieliśmy na względzie tak ideę franciszkańskiego współistnienia wszystkich istot w harmonii.
Panowie w żółtych koszulkach, sędziowie będą wam, będą was kierować. Zaraz koło oczepy skręcacie w prawo pod górę. Ostry podbieg, ale potem już będzie tylko w górę.
W harmonii i w ruchu, jak widać, chętnych do niedzielnej aktywności nie zabrakło. W kategorii Open pobiegł wójt gminy Tarnów Grzegorz Kozioł, jak co roku.
Dzisiaj mamy podwójną uroczystość, oddanie centrum wsi wokół kościółka w Zawadzie.
Jest porównywane do zawodów, do biegu. Więc w tym biegu życiowym starajcie się dogonić Pana Boga, złapać Go za rękę i także końcu naszego biegu całego życia też dotrzeć do tej mety, którą jest sam.
A i druga okazja jest to już dziewiąty bieg o memoriał ojca Zbigniewa Strzałkowskiego. To jest mój już bieg ósmy. Prawie w każdym biegu brałem udział, dlatego dzisiaj również będę brał udział. Dla mnie najważniejszy jest sam udział, już nie chodzi o wynik. Mam nadzieję, że sukcesem będzie dobiegnięcie do końca.
Dużo siły.
Możemy powiedzieć, że się udało. Wśród najmłodszych wygrał Bartek, choć jak sam przyznaje, z bieganiem na co dzień nie ma wiele wspólnego, no chyba że właśnie spóźnia się do szkoły. Bartek, wygrałeś w swojej kategorii, fajnie, cieszysz się?
Musimy przepuścić autobus. Dziewczynki, bardzo proszę, przesuńmy się.
No tak.
Trudno było?
No trochę.
Przepuszczamy autobus.
A powiedz mi, czy długo już biegasz?
Uwaga.
Nie.
Panowie policjanci czuwają, żeby było bezpiecznie.
Twój pierwszy bieg?
Nie no, trzeci.
Proszę, proszę uważać.
No i tyle w zasadzie.
Trzeci zwycięski?
Dziewczyny, dziewczyny, bardzo proszę zejść, bo będzie przejeżdżał.
Nie. Dopiero pierwszy zwycięski.
Bieg to tylko część święta, które przeżywali mieszkańcy gminy Tarnów i Zawady. Oddano też centrum wsi w Zawadzie. Rzeczywiście można było poczuć się jak w centrum, bo krajobraz nieprzeciętny. Piękna panorama Tarnowa z samego wierzchołka góry Świętego Marcina.
Centrum Wsi w Zawadzie zostało wybudowane dzięki środkom unijnym z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Startowaliśmy i pokonywaliśmy tą trasę w kategorii Open. Ona wynosi dwa tysiące dwieście metrów.
Koszt jest to ponad milion złotych.
Trasa prowadzi przez szczyt góry Świętego Marcina, która jest pierwszą górą na Pogórzu.
Natomiast znaczne środki w tym kontrakcie były przeznaczone na sam kościółek oraz na zabezpieczenie ochrony przeciwpożarowej w tym ko- kościele.
Ale do wszystkich zawodników powiem, że
Centrum wsi w Zawadzie to już kolejne centrum w gminie Tarnów po Woli Rzędzińskiej, Jodłówce Wałkach i Koszycach Wielkich. Docelowo podobne centra powstaną w każdej miejscowości gminy Tarnów. Julita Majewska, Tarwizja.